Myślę, że w Szamotuły i powiat szamotulski wpisały się w pewien taki wyraźny rejestr zmian, jakie były oczekiwane w wielu miejscach w Polsce. Wygrał burmistrz w Szamotułach, ale już w powiecie mamy rzeczywiście sporą zmianę. Widać wyraźnie, że starosta Kowzan zakończył swoją misję dotychczasową, że będzie nowy starosta, starosta Kwaśniewicz. Widać wyraźnie, że powstała koalicja, która dzisiaj może skutecznie wszystkie sprawy dla powiatów rozstrzygać większością głosów, a więc na pewno po długiej jednak, po długich rządach dotychczasowego starosty będzie spora zmiana.
Jakby, jakby pan jako przecież bardzo, tak że tak powiem, doświadczony polityk naszego regionu ocenił te, te szesnaście lat pana Kowzana. Czy to było dobre, czy to było złe? Czy co, i przede wszystkim jakie będą, jaka będzie polityka pana Kwaśniewicza, pana zdaniem?
Moim zdaniem, jeśli chodzi o to, co czasy, które minęły, bez wątpienia było coś w sposobie rządzenia przez ustępującego starostę, co bym nazwał takim trochę nadmiernie ręcznym sterowaniem i wpływaniem na wiele spraw na zasadzie po prostu budowania stref, stref wpływu. Także to jest kwestia, która rzeczywiście jest, myślę, że jednym z, jedną z przyczyn tak naprawdę dzisiejszej przegranej, przegranej dotychczasowego starosty.
A przyszłość?
A przyszłość, myślę, że mamy w tej chwili bardzo taką ciekawą koalicję na, na rzecz powiatu, szeroką, taką powiedziałbym ponad podziałami.
Duży wachlarz.
Tak więc myślę, że może z tego powstać bardzo ciekawy konglomerat i pomysłów i rozwiązań. Myślę, że jedną z rzeczy najważniejszych będzie po jakby już zaakceptowaniu obwodnicy Wronek, będzie teraz na pewno walka o pełną obwodnicę Szamotuł. Parę tematów będzie niezwykle ważnych. Myślę, że z powodzeniem się uda obecnym władzom do tego doprowadzić. Dziękuję oczywiście serdecznie wszystkim wyborcom z Szamotuł, powiatu szamotulskiego za udział w wyborach, za to, że wykazaliście się Państwo tutaj frekwencją, bo nie wszędzie to wyglądało na tyle dobrze jak, jak tutaj.
Dziękuję bardzo.